Siemaneczko, moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie z tej strony Mathel. Jakoż jutro mam wystartować super turniej Mathela, także postanowiłem dosyć późno, jest 24, a także u mnie już wszyscy śpią, także nie chcę tutaj jakoś, że tak powiem, nadwyrężać głosu. Ale przypomniałem sobie o jednej ważnej sprawie odnośnie turnieju, a mianowicie losowanie, jak to się odbędzie. Myślałem już dość sporo, bo myślałem od godziny, jak to wszystko ustawić, tak? A więc, żeby żadna osoba nie miała bólu dupy o to, że po prostu grupy są jakoś niesprawiedliwie przydzielane, postanowiłem wykonać takowe losowanie. Także przepraszam, że jest tak późno w ogóle, spać mi się troszeczkę chce i przepraszam za ten głos ogólnie. No i tak jak mówiłem, wykonam losowanie, które rozwieje wasze wątpliwości dotyczące tego, w jakiej grupie będziecie. Ale na samym wstępie już pewnie zauważyliście, że w grupie B jest już wpisana moja drużyna, a Codingo to jest drużyną, którą ja będę grał. I to jest zrobione nie bez powodu. Mianowicie będą dwie grupy, grupa A i grupa B, żeby to wszystko fajnie, sprawnie poszło. Także zaczynamy o godzinie 16. O tej godzinie rozpoczną dwie drużyny, przepraszam, cztery drużyny zagrają po jednym meczu, tak? Czyli jedynka z dwójką, trójka z czwórką, także to tak będzie wyglądało, ale o tym później. Tymczasem ja sobie tutaj znalazłem stronkę, która pomoże mi w wylosowaniu tutaj zespołów i mianowicie otworzę sobie gdzieś tam z boczku notatnik, a ten notatnik z boku otworzę tą tabelkę, którą będziemy się posługiwać. Tutaj macie numerki wszystkich drużyn, które biorą udział. No a więc mianowicie to będzie wyglądało w ten sposób. Macie numerki, także Rycerze Watykanu przykładowo mają numer 1. Tutaj wpisujemy maksymalną liczbę 7. I po prostu jedziemy od grupy A, no nie? Przykładowo grupa, który numer zostanie wylosowany, tym teraz trafia do grupy A od razu. A numer 7. Numer 7 jest to drużyna, moi drodzy, Blok Ekipa, czyli ta drużyna, żebym miał łatwiej może, zrobię może w ten sposób. Kopiuj. Będę sobie kopiował. Blok Ekipa trafia do grupy numer Numer 1 grupy A, jak to woli. Tą siódemkę jeszcze sobie zmarzę, żeby nie było wątpliwości. Ale nie wiem, czy przy okazji, dobra, nie, to myślę, że zamkłem sobie niechcący. Kolejna drużyna, która będzie w tej grupie po raz kolejny 7, no cóż, przykro mi, <laughs> ale mamy tylko jedną drużynę pod tym numerem. Kolejna drużyna to numer 2, czyli Outside w pierdol. No tutaj będzie naprawdę ciekawie, ale oczywiście niestety nie znam za bardzo tych obu drużyn osobiście, także tutaj zamykamy. Wchodzimy sobie w notatniczek, wpisujemy sobie Outside w pierdol, to będzie pierwszy mecz. Pierwszy mecz, ale o tym już za momencik wam jeszcze wszystko wyjaśnię, co i jak się odbędzie. Dobra, lecimy z kolejną drużyną, losujemy numer 6. Jest to drużyna Was is Los, dobra. A to dosyć fajne będzie, bo to jest drużyna Adriana, jakby ktoś nie wiedział, czyli sławnego youtubera, tak. Nie wiem, czy tam jeszcze Kapi nie będzie brał udziału, także będziecie mieli możliwość z nim zagrania. Dobra, a ja będę miał przyjemność komentowania tego meczu. Dobra, kolejny mecz, kolejna drużyna, która będzie wylosowana tutaj. Drużyna 7 już była, numer 2 chyba też była, ale się przekonam, tak, dwójka też była. Dwójka, patrzcie, kolejny raz piątka teraz, ok. Mamy piątkę, czyli wojownicze skarpety ninja. Kolejna drużyna, proszę bardzo, kopiujemy. Wkleimy sobie za momencik, dobra. I tak to tutaj na razie wygląda. Grupa A mamy już zamkniętą, 4 drużyny. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Kolejną drużyną, jaką wylosujemy, jest to dwójka, dwójka była, szóstka chyba również, ok. Tak, szóstka po raz kolejny, jedynka, ok. No tutaj coś nowego. Do grupy A trafia drużyna Rycerzy Watykanu, także kopiujemy sobie to i trafia tutaj na naszą listę. Chyba tak drużyny Watykanu nie było, także wklejamy Rycerze Watykanu. Ok. Kolejna drużyna, którą wylosujemy, będzie to numer 3, ale drużyna też nie była jeszcze wcześniej wylosowana, także spokojnie może trafić do grupy B. Ok. I ostatnią drużyną, która zostanie wylosowana przez nas, dwójka była, siódemka też. Chyba była siódemka. Nie, blok ekipa, dobra. Ostatnia drużyna to była tak faktycznie blok ekipa. Nie, blok ekipa jest wylosowana. Ok, to czyli losujemy dalej. Ale zaraz w sumie jedynka była, outside jest, Ebola Warriors, tak, to jest ta drużyna, która jeszcze nie ma grupy, także ona już bezpośrednio trafia, no bo ponieważ nie ma już innych zespołów, została jako ostatnia wylosowana, że tak się wyrażę.
Ok, i tak to wszystko wygląda, moi drodzy. Tak wyglądają te dwie grupy. Oczywiście, jeśli chodzi o terminarz, o mecze, o godziny spotkań, przedstawię Wam za momencik. Ok, moi drodzy, witajcie z powrotem. Także przedstawiam Wam tabelkę, a może nie tabelkę, a rozpiskę całego turnieju. Mianowicie macie tutaj przedstawione grupy A i B, które wspólnie przed chwilką losowaliśmy. I mianowicie macie tutaj dalej przedstawione godziny spotkań, które będą miały miejsce. Także pierwszy mecz jest to mecz Blok ekipa z Outside w Pierdol. Godzina 16:00, moi drodzy, tak. To będzie pierwszy mecz w ogóle w tym turnieju. Pamiętajmy, że gramy BO1, czyli do jednego zwycięstwa. I za momencik objaśnię wam zasady, na czym będzie to polegało. Przepraszam, nie za momencik, tylko właśnie na pierwszym live'ie, także warto być, myślę, że dla wszystkich warto być na tym live'ie, pierwszym zwłaszcza o godzinie 16, ponieważ tam przedstawię Wam sposób, w jaki macie stworzyć sobie rozgrywkę i wspólnie zagrać. Aczkolwiek ja na pierwszym live'ie sam utworzę ten pokój, w którym zawodnicy Was ist los meine Freund, przepraszam za mój niemiecki, zagrają z wojowniczymi skarpetami ninja. To będzie pierwszy live, tak ustaliłem sobie. I moi drodzy, na tym live'ie będą wszystkie sprawy techniczne i myślę, że w ciągu jednej godziny powinno się to wszystko mniej więcej zmieścić. Kolejna rozgrywka tutaj, grupa B. Akodingo zagra z rycerzami Watykanu, sorry za to, ale jest już w pół do pierwszej, także jestem bardzo śpiący. Zagrałem o godzinie 17. Także tutaj niestety nie będzie live'a, ponieważ sam będę brał udział w tym meczu i nie będę miał niestety jak poprowadzić tego live streama. W międzyczasie zagra Impossible is Possible z Ebolą Warriors, także ten mecz również będzie nietransmitowany. Kolejny mecz to będzie Blok Ekipa z Wazis Los Mein Front. Dobra, może nie będę czytał tego. Na tym o godzinie 18 również odbędzie się livestream.
No i wiadomo, tutaj będę sam musiał komentować, ewentualnie zaproszę jakiegoś tutaj ze znajomych do wspólnego komentarza do tej rozgrywki. Ale dobra, mniejsza z tym, w sumie wszystko macie przedstawione, godzina 18, w tej godzinie będą rozgrywane 3 mecze, jak sami widzicie, ale dobra, mniejsza z tym, przejdźmy sobie do drugiej kolejki, tak ją pozwoliłem nazwać, nie sugerujcie się tymi numerkami, ponieważ one praktycznie nic nie znaczą, tak samo jak te jedynki. Tak sobie po prostu dałem, żebym mógł sobie ułatwić zadanie. Dobra. Tutaj macie, jak widzicie, pomieszane mecze grupowe, tak jak i wyżej. I tutaj również będzie przerwa techniczna, 2 godziny nawet, powiem wam, bo tutaj będę musiał rozegrać 2 mecze z drużyną. O 20 również tak samo przerwa. W tym międzyczasie rozegrają się tutaj 3 mecze o 19, a tutaj o 20 tylko i wyłącznie 2. Dalsze tutaj rozgrywki będą miały miejsce już w fazie pucharowej, że tak się wyrażę. Godzina 21 będzie to mecz pomiędzy, przepraszam, tutaj będzie mała pomyłka. Nie zauważyłem tego wcześniej, to jest mecz o pierwsze miejsce i to jest godzina 22, tutaj jednak jest 21. Tak, pierwszy transmitowany mecz będzie o 21, mecz o trzecie miejsce, a o 22 finał. Pamiętajcie, że gramy BO1, czyli do jednego zwycięstwa. Także przemyślcie jeszcze raz piki, bany, bo naprawdę to będzie mogło zaważyć na waszym zwycięstwie. A jako, że jest to późna pora i naprawdę aż mi się czasami często dosyć język pląta w tym materiale, to życzę wszystkim dobranoc i do zobaczenia, cześć i czołem.